No i dzisiaj, koledzy, taki filmik, nawet nie test, pokazanie, jak wygląda Karcher po chyba półtorej roku bodajże go mam. I to jest oczywiście tylko moja indywidualna ocena, nie bierzcie jej sobie pod uwagę ani do serca. Oczywiście są zwolennicy i przeciwnicy tej firmy. Ja mam odkurzacz piorący tej firmy, na piorący, ale kupiłem tani, tam nie wiem, on kosztował może z 1000 zł, czy tam, nie, przepraszam, 500 chyba złotych kosztował. Powiem wam później, nieważne, w każdym razie tani to tam pół biedy jeszcze. Ale ten Karcher tutaj kosztuje, to jest K7 Full Control, półtora roku kupiony. I dlaczego ten film? Dlatego, że ostatnio w komentarzu ktoś to mnie napisał, pewien kolega napisał, że widzi, że mam tego Karchera tutaj w tle, tam na filmie widział i jak on mi się sprawuje. Ja mu napisałem, że to jest ostatnia rzecz, jaką kupiłem tutaj z tej firmy i zaraz wam opowiem dlaczego. Także już się biorę do roboty, ale dam teraz tej firmie, oj, dam popalić. Słuchajcie, bo no, morduje mnie ta firma strasznie i pewnie niektórych też i się możecie zgodzić lub nie zgodzić. Ja tak ustawię kamerę, żebyście go... Bo chcę, żebyście widzieli i blisko, a zarazem cały sprzęt, tak? Pierwszy temat. To tutaj. To jest tak skonstruowane, tutaj tak sztywno siedzi, bo całości tego tutaj z boku nie włożymy. Trzeba to zdejmować. Ja dzisiaj jestem na roboczo, bo akurat sobie myłem prywatne autko swoje. I teraz tak, to chodzi w lewo, w prawo, tak? Jak chodzi w lewo, w prawo, tutaj, to tu się wszystko luzuje. Tu jest taka... I tu się znajduje całe sedno całej sprawy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tu jest taki żółty plastik. Ten żółty plastik ogólnie powinien się znajdować właśnie tu w środku. Czy tutaj powinien blokować? To jest taka dziurka na przestrzał. Powinien się blokować. Ale się nie blokuje. To jest oryginalna pianownica kupiona do tego sprzętu, aczkolwiek nie trzeba, bo on ma tam taką dziurkę, tutaj ma taką dziurkę i w środku się kupuje takie gotowe różne szampony i tam się wkłada i on tam psika, ale można sobie dokupić coś takiego, bo jest przewidziane. I tutaj też powinna być ten żółty element, którego tutaj nie ma, bo on wypada albo się nie chce trzymać. Także zaraz Wam pokażę, jak to funkcjonuje, jakbyście chcieli sobie coś takiego zakupić i swoją piankę tutaj dawać, nie kupną karcherowską, tylko swoją wypróbowaną. Miejsce jest tylko sprytne, tak? To są na razie dwie takie podstawowe rzeczy. Teraz trzecia rzecz.
Trzecia sprawa, koledzy. Full control. Wystarczy tylko, że raz wam spadnie. Od razu ta cała obudowa z bateryjkami idzie buch. Poszło w siną dal. Także to tutaj jest kolejny przemyślany element, tak? No ale to już mamy za sobą. Teraz następny kolejny przemyślany element będzie widać. O, a chodźcie bliżej trochę ze mną tutaj. Teraz wam coś pokażę. O, rączka. Jak złapię jeszcze tak, nogą kółko zblokuję, tak wam pokażę. Nogą kółko zblokuję, złapię tak, to jeszcze jak cię mogę go ciągnąć do siebie, w tą stronę. Ale chcę pchać go w tą stronę, tak? Teraz jeszcze go pcham, nie? Ale zobaczcie, co się dzieje. Pokażę wam na rękość. Widzicie? Chcę go pchać do przodu. Zobaczcie. Pcham do przodu. Tak się dzieje. Tego nie idzie tu zblokować. Taki to jest syf, nie? Wyciągnąć się widzieli. Firma. Model. Ja tu nie widzę żadnej blokady. Może tu jest jakaś blokada, którą trzeba wcisnąć. Ja nie mam pojęcia, jak to jest zrobione, ale tutaj to nie działa nic. Trzecia sprawa. Panowie sobie... Ja mam go teraz co prawda pod prąd podłączony. Panowie sobie wymyślili, że oni tutaj ten kabel... Zaraz wam wyciągnę z prądu. Panowie sobie wymyślili z tej firmy, że oni ten kabel zrobią miejsce takiego pierdolnik tutaj zrobią na to, nie? No i teraz chciał, nie chciał, musisz sobie jakoś tam z tym poradzić, nie? I tutaj ten pierdolnik wkładać, nie? Jeszcze jak jest ciepło, to jak cię mogę, ale jak jest trochę bardziej zimno i chciałbyś na przykład tak w temperaturze 10 stopni coś sobie zrobić na dworzu, bo czasami tak bywa, że trzeba coś użyć. Weź zwiń ten kabel i tu włóż do środka. Życzę powodzenia. Przerobiłem. Kolejna sprawa. Tu mamy do zwijania kabla. To jest kolejny patent, który na reklamie wręcz idealnie działa. Tylko chcę zwinąć karcher. Tu się opieram, znaczy chciałbym się oprzeć i tutaj sobie go zawijać. Zawijać jedną ręką. Nie? To tutaj nie mogę, bo to mi się cały czas muszę tak trzymać. Mi to akurat przeszkadza, ale ten wymysł tutaj z tym zawijaniem, ja już to silikonem smarowałem, psikałem to wszystko to. Kochani, to ja życzę wam, pokażę wam tak. To zawijać, to ja kurwa Tutaj to ja życzę wam powodzenia, nie? To. I tak kurwa morduj. Moja opinia już prawie jest kompletna na temat tego sprzętu, ale nie byłbym sobą, jakbym nie pokazał, jak działa pianownica. Także zapraszam. Tutaj wam tak pokażę. <clears throat> Włożymy pianownicę. Jest. Jest pianownica, kochani. Siedzi, nie? Zaraz włączymy sprzęt. Dobra, sprzęt włączony. Psikamy. Patrzcie. A jest dobrze. Teraz moją opinię na temat Karchera, jakbyście mnie się pytali dalej w filmach, to już znacie. Trzymajcie się, pilnujcie własnych pieniążków. Cześć.